Z podziemi do gwiazd Hollywood to niezapomniany koncert 27. Międzynarodowego Festiwalu Nowa Muzyka i Architektura. Na jego program złożyły się utwory muzyki filmowej i muzyka obrazowa Adama Wesołowskiego, dyrygenta, kompozytora i dyrektora Filharmonii Śląskiej. Zabrzmiały Silver Concerto i Sinfonia Industrialna.
Będziemy mieli do czynienia z muzyką obrazową, w której gwiazdy Hollywoodu kojarzą nam się oczywiście z filmem, tak wprost, więc będzie i ta muzyka obrazowa związana z konkretnymi tytułami filmów, ale będzie też ten obraz, polski obraz, akurat z ziemi śląskiej. Będziemy zjeżdżać w podziemia, do kopalni, ale będziemy też i troszkę na ziemią, bo będziemy w hutach i będziemy przedstawiać te obrazy za pomocą muzyki, gdzie ta muzyka była jako pierwsza, ale do tej muzyki następnie zostało skomponowane wiele obrazów, czyli powstały filmy. I te filmy też będą dzisiaj akurat uczestniczyć w koncercie.
Więc to bardzo złożony koncert multimedialny, w którym orkiestra jest tym głównym czynnikiem, ale bardzo istotnym są również multimedia, bo będziemy słyszeć dźwięki, które zostały właśnie nagrane w kopalniach, będziemy widzieć te kopalnie, będziemy słyszeć dźwięki nagrane w hutach wraz z obrazem oczywiście i to wszystko będzie tworzyć jedną całość. W zasadzie zarówno obrazy, dźwięki z kopalń, jak i muzyka, którą gra orkiestra, bez siebie nie mogłyby istnieć jako samodzielne jednostki.
Specyfika koncertu polegała na połączeniu gry na instrumentach z obrazowością utworów. Solistą był Piotr Sałajczyk, znakomity polski pianista.
Jest to w zasadzie niezwykle też trudne dla wykonawców, dla muzyków, którzy muszą wydobyć jak najpiękniejsze dźwięki ze swoich instrumentów, słuchając jednocześnie tych dźwięków obok. Mają takie specjalne słuchaweczki, żeby idealnie się dopasować co do milisekundy z innymi dźwiękami, z tymi właśnie dźwiękami industrialnymi. To jest niezwykle trudne, wymagające dla artystów.
To się w muzycznej branży, w żargonie muzycznym nazywa się to klik, czyli pewien impuls słyszalny tylko dla nas, który nas pozycjonuje w czasie. On jest tutaj używany tylko ze względu, bo tak można by przypuszczać, że muzyk nie umie zagrać równo i ten klik dopiero sprawia, że możemy być razem, ale to właściwie utrudnia bycie razem, bo utrudnia słyszenie. Jedno ucho jest zatkane i gdzieś tam jest coś, co przeszkadza. Natomiast klik służy do tego, żeby być razem ze ścieżką wydobywającą się, wypływającą z komputera, na której są zarejestrowane odgłosy z kopalni. Kapie woda, wydaje się, że czasem uderza o skałę czy kruszec, młotek, więc to wszystko przenosi nas jakby w podziemie, w chodnik kopalniany, co też myślę, że dla kogoś spoza Śląska, spoza śląskiej ziemi jest egzotyczne i może być ciekawe. Łączy się to jeszcze z wizualizacjami. Chyba w dwóch częściach <clears throat> jest materiał wideo. No i do tego też jest potrzebna ta słuchaweczka, żebyśmy się z obrazem nie zaczęli mijać.
Muzyka przestrzeni industrialnych jest czymś zupełnie nowym, jeżeli chodzi o muzykę współczesną.
Miałem przyjemność bywać w tych miejscach już od dzieciństwa, a teraz w wieku dojrzałym miałem przyjemność powrotu, ale takiego wyjątkowego. Miałem możliwość wchodzenia w takie zakamarki, gdzie normalny turysta nie może wejść, a udostępniono dla mnie specjalnie, gdyż były komponowane to utwory na zamówienie tychże właśnie miejsc. Wspomnę chociażby tutaj o kopalni srebra, zabytkowej kopalni srebra w Tarnowskich Górach, no, która jest wpisana na światową listę UNESCO. Przepiękne miejsce i tam też chodziłem w zakamarki. No i wyobrażałem sobie, jak tamtejsi górnicy, a więc gwarkowie, wydobywali te srebro z tych podziemi, jak musieli się tam czołgać, tymi wszystkimi kilofami wydobywać te srebro. To była wielodniowa praca pod ziemią, nagrywanie dźwięków, obrazów, które następnie starałem się, żeby były jak najwierniejsze, czyli nie zmieniać barwy tychże dźwięków, tylko żeby ta barwa była zmieniona przez orkiestrę. No i to jest drugi proces przy komponowaniu tego utworu, gdyż mając świadomość, jakie mamy dźwięki z tych podziemi, z tych miejsc industrialnych, musiałem dobrać odpowiednią fakturę do tych dźwięków, czyli odpowiednią przestrzeń, żeby te dźwięki industrialne miały też dla siebie odpowiednie miejsce, żeby były słyszalne, żeby się odróżniały. Więc to wymagało ode mnie wyjątkowej pracy, gdyż to są pierwsze tego typu kompozycje w historii muzyki. Jeszcze nie ma takich, to są pierwsze dwie.
Kompozycje Adama Wesołowskiego to brzmienia korzeni, a dźwięki industrialne, jak sam mówi, go fascynują i inspirują.
To są konkretne obrazy. Ta muzyka ma wiele symboli, gdyż wspomnę o Silver Concerto, czyli srebrnym koncercie, to tam każda część ma swój obraz, swoją nawet legendę. Bo pierwsza część składa się z dźwięków, które wyłącznie skomponowane są na budowie atomu srebra. Przypomnę, że srebro na tablicy Mendelejewa to jest Ag, a to są również dźwięki w muzyce. Druga część, tam odmierzamy czas. Przechodzimy do roku 1526, a więc jest to data nadania praw miejskich Tarnowskim Górom, czyli tam, gdzie mieści się ta kopalnia. Tam też jest taka legenda, symbolika. Muzyka pokazuje, jak jest napływ ludności w to miejsce, gdyż też srebro no, przyciągnęło ludzi z całej Polski, żeby tam wydobywali, każdy tam szukał swojego po prostu sukcesu, swojego Eldorado. No i symbolizuje wielki napływ ludności do miasta. Kolejna część to data wpisania właśnie tejże kopalni na listę Światowego Dziedzictwa Kulturowego UNESCO. No a ostatnia część pokazuje taniec tych górników, a więc gwarków, tylko podana no, na dzisiejsze czasy. Taniec, w którym się bawią, który jest bardzo radosnym tańcem, bo jednak każdy po pracy szuka jakiejś radości, odskoczni. No i tam mamy śląski taniec trojak, który jest szaleńczym tańcem, bardzo energetycznym. No i w ten sposób kończy się kompozycja.
Na koncercie zabrzmiała także muzyka Wojciecha Kilara do filmu Sól ziemi czarnej w reżyserii Kazimierza Kutza.
To kompozycja, która w zasadzie była zaginioną kompozycją. To była muzyka do wspomnianego filmu, tytułu, która była nagrana i w zasadzie nie ujrzała świata dziennego, jeżeli chodzi o koncertowanie, o takie bezpośrednie relacje z publicznością. Ale miałem tą przyjemność rekonstrukcji partytury Wojciecha Kilara na zamówienie Polskiego Wydawnictwa Muzycznego. No i muzyka powróciła, w zasadzie ona nie powróciła, bo nigdy tam nie była wcześniej, więc miała swoją premierę na scenie koncertowej. No i tak funkcjonuje od 2 lat, z czego się bardzo cieszę. Więc jest faktycznie takim łącznikiem pomiędzy tą muzyką filmową a tą muzyką industrialną, że przenosimy się faktycznie w ten region śląski, który też za pomocą obrazów pokazuje historię tej ziemi.
Koncert pokazał, jak muzyka filmowa przenika się z muzyką obrazową. Nie zabrakło kompozycji z filmu Misja Ennio Morricone, wykonanej na skrzypce solo, a także słynnych brzmień z Pearl Harbor i Gladiatora. Pojawiły się również niezapomniane kompozycje Vangelisa.
Astora Piazzolli, Libertango oraz Henry'ego Manciniego, Moon River.